Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dlaczego taki tytuł? Za chwilę Państwu powiem, pokażę. No i tutaj pokazuję, jak sobie zrobiłem. Jak tutaj widzicie, tego anubiasa nie było. Przykleiłem go do lawy. Zrobimy zbliżenie. Jest. I tak jak mówiłem, tu jest anubiasik nana. Ten mały. No tu skalarki podpływają. Zaraz dostaną jeść. Także wszystko w tym akwarium pozytywnie. Lotos rośnie. A do czego zmierzam? Do tego zmierzam. Każdy może się na filmiku wypowiedzieć, co chodzi na temat akwarystyki. I muszę Państwu powiedzieć, że ta aspiryna działa. To nie jest żaden filmik zaczepliwy. Zaraz wszystko wyjaśnię. I pokażę Państwu, widzicie tego lotosa? Tam od dołu mi wypuszcza młode. Tu zaczęło. Zrobimy zbliżenie jakoś z boku, tak. O tam, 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 widzicie? Bardziej zbliżenie. Taki czerwony od korzeni wypuszcza lotos. Przypuszczam, że ten lotos ładnie mi tu zarośnie w tym akwarium. Ale co chciałem wyjaśnić? Nie, to nie przez aspirynę, niestety to oczywiście jest żart, żeby nikt nie brał tego na poważnie, ale aspiryna działa na migrenę, na gorączkę, każdy wie, na co to działa. Nie wiem, skąd się koledze wzięło to aspiryna, niby ktoś mu tam podpowiedział, ale po co takie wymyślanie, robienie z siebie nie wiadomo kogo. Jeżeli to by chodziłoby o witaminy, to bym się zgodził. Stare, sprawdzone metody, ale nie aspirynę. Niedługo już będą nagrywać, że wrzucają różne leki z apteki Także po prostu śmiać mi się z tego chciało. Takie wymyślanie, robienie z siebie nie wiadomo kogo, to jest dla mnie po prostu błędne wymyślanie, co chodzi o akwarystykę. Co chodzi o akwarystykę. I później taki młody akwarysta pójdzie do apteki, nakupuje se tabletek, oczywiście bez recepty, i będzie wrzucał rybom, bo właśnie tacy akwaryści bardzo doświadczeni wymyślają jakieś bzdury, że po aspirynie będą mu roślinki rosły. Także to nie jest zaczepliwy filmik, to jest na temat akwarystyki, tylko każdy się może wypowiedzieć na filmiku. No ale jak znam życie, to zaraz uznacie, że to jest jakiś, nie wiem, hejt, nie wiadomo co. Ale aspiryna to jest po prostu wymysł, nie wiem, sam sobie wymyślił kolega, także aspiryna <laughs> ewentualnie może działać dla rybek, jak będą miały migrenę. Tutaj u mnie żadne ryby nie mają migreny. Także co chodzi właśnie o takie bzdury gadające, co chodzi o akwarystykę, że aspiryna poprawi wzrost roślin, to do tej pory powinny mu z akwarium już wychodzić. Tak powinny rosnąć. Ja tu nic nie daję, kulki torfowo-gliniane, zobaczcie, pięknie wszystko rośnie. Tak jak lotos pokazywałem Państwu przed chwilą. Też mi ładnie rośnie. Naturalnie, nic nie wlewam. A nagrywam ten filmik po prostu dlatego, żeby młody akwarysta, który sobie na przykład zakłada dopiero akwarium, nagląda się takich filmów i będzie wrzucał niestworzone rzeczy do akwarium, także nie wiem, skąd im się to do głowy bierze. Chyba są bardzo niedocenieni ci, co tak wymyślają. Ale co chodzi właśnie o witaminy, to są stare sposoby, że działają. I następnym razem taki filmik nagram Państwu, powiem, o jakie witaminy chodzi. To są już sprawdzone, jak kiedyś akwaryści właśnie sobie dawali do akwarium witaminy. Oczywiście z apteki, ale nie jakieś tam aspiryny czy innego rodzaju jakieś lekarstwa.
Dobra, skończymy już ten temat. Dla młodych ostrzeżenie, nie dawajcie żadnych aspiryn, żadnych wynalazków, niektórzy sobie wymyślają. Mądry tego nie da. Młody może pomyśleć, że zaraz będzie miał akwarium zarośnięte, ale wcale tak nie jest. Także jak takie filmiki oglądam, to mi się po prostu śmiać chce. Jak tu widzicie, wszystko jest ok. Zaraz nakarmimy ryby i tyle w temacie. Także tutaj nie trzeba się gniewać, ale to jest ostrzeżenie przed właśnie takimi wymyślonymi preparatami <laughs> dla ryb. Także to jest dla mnie totalna bzdura. Tak to wszystko wygląda. Jeszcze raz z bliska. Lotos. Czerwoniutki, zdrowy. Wypuszcza kłącze nowe pod żwirem. Jeszcze raz pokażę. Muszę tak jakoś, tu widzicie, jaki czerwoniutki. Tam młode listki i z tej strony, tak jak Państwu tam tak z boku bardziej widać. O, widzicie? Też wypuszcza młode liście lotosa. Także za jakiś czas, jak ładnie urośnie, nagram Państwu. Możecie sobie porównać teraz, dam oddalenie. Kryptokoryna sercowata i zobaczcie na poprzedni filmik, a na dzisiejszy filmik, jak mi podrosła. I tu nic nie daje, tylko kulki torfowo-gliniane, to wszystko. Tam zbrojnik weloniasty. Dobra, teraz damy rybkom jeść i zobaczycie, jak ryby podchodzą do jedzenia. A tu teraz nakarmimy ryby. Już Państwu pokazuję. Daję miksa. Wszystko jedzą. Jak jedzą, to dobrze. To znaczy, że są zdrowe, jak podchodzą do pokarmu. I zobaczcie, jak wszystkie podpływają do jedzenia. Jeszcze raz im damy.
O, tutaj stoję z boku, tamte podpływają, a te już do mnie podpływają. O, poszły. O, naprawdę super. Dajemy wszystko. Co nie zjedzą, to resztę denne rybki zjedzą. Także pozdrawiam serdecznie Państwa. Także aspiryna pomaga oczywiście na migrenę i inne dolegliwości. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego tygodnia. Z tej strony Rybka. Trzymajcie się. Cześć wszystkim.